Się nie zatrzymuję. Przepisałem właśnie pytania kurwa z mesa, bo mam tylko jeden sprzęt operacyjny jak na tą porę. Więc lecimy z kolejnym odcinkiem. Kurwa. Tego będzie w chuj dzisiaj. No dobra, lecimy dalej. Czy nagrasz, jak coś gotujesz? Oczywiście mogę nagrać, to nie jest problem. Pracowałem kiedyś aż 2 miesiące na kuchni, więc z takim filmikiem nie byłoby problemu. W zależności co miałbym gotować, proszę mi napisać, czy też kurwa usmażyć. Ja nie mam problemu, najmniejszego. Co robiłeś w okresie wakacji? Leżałem, spałem, piłem, ćpałem, nie ruchałem, nie byłem nad jeziorem, byłem w pracy. To robiłem. Więc chuja z tej wakacji ogólnie miałem. Lecimy dalej. Ile miałeś dziewczyn? Ogólnie to miałem 5 dziewczyn. Miałem. Miałem. No miałem, tylko 5 dziewczyn. Na 21 lat z takim ryjem to ciężko było więcej. Lecimy dalej. O kurwa. Jaki twój kutas ma przebieg? Się mnie nie pytaj, luju, o luju, człowieku. W dobrym aucie takiego przebiegu kurwa nie ma. Jak byłem z jedną dziewczyną, to byłem z nią 3 lata, więc nie będę ci opowiadał o moich stosunkach. Ale wiedz jedno, że on jest nadal sprawny. Piąte pytanie, ostatnie. Chodzisz na siłownię? Coś w tej łapie kurwa jest. Nie, nie chodzę na siłownię. Stwierdziłem, że nie trzeba, robię sobie różne ćwiczenia w domu. To mi w sumie wystarczy, ja nie muszę być jakiś wielki, zajebisty, mi wystarczy taki jestem. Kiedyś ważyłem ponad 100 kilo, byłem kurwa klocem, teraz jak komuś zapierdolę w odbyt z buta kurwa w stylu chuck jutsu albo w pierdol jutsu, to kurwa leci 6 metrów, więc tyle miałem do powiedzenia w tym odcinku. No i ja jadę z kolejnym nagrywaniem, a wy czekajcie. Elo.